Jeżeli uważacie, że tamte testy były słabe, to będą nowe. I uwaga, to będzie specjal. Jeszcze mam jeden taki specjal mały. O, spacja mi odpadła. Ciekawe, czy działa. Kończymy to. No kurde. Miota nim jak miłoszem. O. No trochę się zepsuło, ja tutaj naprawię lekko. Ciekawe, czy mi spacja wejdzie. Mi nie wejdzie. Nie będę mógł skakać. Metynie. Krzywa spacja jakaś. Działa. Jeszcze tutaj, o. Piękne. Dziękuję za uwagę. Mikrofon będzie działał lepiej niż ostatnio. Jest taki piękny. Dziękuję za uwagę. To był odcinek ostatni. Siema.